Czy się opłaca, czy się nie opłaca, no <laughs> czymś trzeba umyć, nie? No a teraz, żeby tu myć, przypuśćmy, jakimiś tam płynami, co się psika, a nic nie schodzi, no to ekonomika by wcale nie było w tym, nie?
Są zawarte w nim składniki odżywcze potrzebne do rozwoju roślin oraz poprawy właściwości fizycznej gleby. Składniki te zawierają się w kale, moczu zwierząt i ściółki. Każdy wie, co to jest obornik. I z czym to się wiąże? Naturalny nawóz z jednej strony pomocny, z drugiej strony zmora podczas zmywania z rozrzutnika obornika każdego gospodarza. Obiekt dzisiejszego mycia do samego końca ustawowego przyzwolenia rozrzucał obornik. Cel: ocynkowany rozrzutnik obornika.
Tak w roku wywiezie około 250 sztuk. No i trzeba go często myć, nie?
Byliśmy ciekawi, jak będzie wyglądała felga, która miała dużo styczności z obornikiem. Środek myjący Hyperin Agri był podawany za pomocą aplikatora dostarczonego przez producenta. Myjka wysokociśnieniowa miała opcję podgrzewania wody, która została użyta. Nie było to konieczne, ale z pewnością pomocne z uwagi na niską temperaturę otoczenia.
Znajdujemy się na gospodarstwie hodowla bydła mlecznego.
Nanoszony środek skutecznie wspomagał proces mycia. Gospodarz po myciu tak podsumował Hyperin Agri.
Dłużej trzeba przytrzymać tym płynem, kerszerem umyć, a tutaj jak w tym moim rozrzutniku widać, to ten obornik jest wgryziony tutaj w ocynk, idzie umyć, odchodzi, tylko już tej powłoki się nie zrobi takiej jak była od nowości, bo to jest normalnie tak wżarte w to. I to chociażby szczotką drucianą jechał czy czymś, to no to już nie pójdzie tego umyć. Ale tak jak teraz jest umyte, to jest dobrze. Umyję ciągnik, to nie trzeba tymi plakami wszystkim pryskać, bo jest taki efekt czarnych opon, plastików czarnych, że wygląda jak nowe, nie?
Biorąc pod uwagę wymiar, ale także powierzchnie płaskie, które dominują, koszt mycia podczas realizacji tego materiału ukształtował się w przybliżeniu na poziomie około 5 zł. W dużej mierze pomocny w ograniczeniu kosztów jest aplikator Hyperin. Odpowiednio ustawiony zadaje równomiernie środek, a stopień zużycia tak naprawdę zależy od nas. A w zasadzie bardziej od stopnia zabrudzenia maszyny. A do czego jeszcze jest używany Hyperin Agri? Posłuchajcie.
Bramy wjazdowe, gdzie po prostu tych much, przez przepływ powietrza gromadzi się bardzo wiele tych owadów. Spryskając tym płynem po prostu z dużą, dużą łatwością można usuwać jakiekolwiek osady, które się tworzą.
Samochody osobowe są myte, to przypuśćmy od much, zderzaki, wszystko to kapitalnie schodzi.
Hala udojowa, gdzie jest masowo ciągle obornik, wszystko pryska, rozpryskuje się i to się gromadzi na ściankach. Wszystkie elementy gumowe są z taką powłoką po prostu elastyczną. Guma się gnieje, po prostu ten brud spada, po prostu jest bardzo, ta powłoka po prostu bardzo dobrą ma strukturę przy odpadaniu wszystkich tych osadów, które są. Nie wymaga na przykład hala mycia kerszerem z jakimś dużym ciśnieniem, bo pod zwykłym pistoletem ten brud bardzo łatwo odpada.
Do zobaczenia w następnym wydaniu Maszyna Rolnicza Gospodarz.pl z serii Dbamy o nasze maszyny. Zobaczymy, jak Hyperin Agri poradzi sobie z zabrudzeniami po zbiorze kukurydzy.